Witam w wprowadzeniu do Minecraft. E, ogólnie będziemy nagrywać Bedrock na tablecie, mm, bo ogólnie moja historia z Minecraft to jest tak. Najpierw zacząłem grać na konsoli. E, jeszcze siedem lat temu właśnie gram na konsoli, kiedy jeszcze była tak jeden, wersja jeden pięć albo jeden sześć, że jeden kropka sześć e, i ten. E, później na tablecie zacząłem jakieś sześć, pięć lat temu i ogólnie od tamtego czasu cały czas gram na tablecie. Um, umiem różne rzeczy robić. Niedługo będzie też Minecraft Hardcore. Yy, I yy, w jednym odcinku, który niedługo nagram, be, będzie jeszcze jedna rzecz o Javie, która be, będzie. Ogólnie to prawie jeszcze, chyba raz tylko grałem w Java, ale nigdy więcej, więc to też będzie, więc jeszcze wam więcej powiem. No i na razie chyba to tyle. Będziemy różne mapy jeszcze nagrywać i pa!